Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem Kelti i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś sprawdzimy sobie, czy gracze zabiją płaczącego bambika na arenie na pierwszej dywizji na innych kontynentach. Poczwórna kombinacja. <coughs> Jeżeli ten film Ci się spodoba, to zostaw pod nim łapkę w górę oraz strzel suba na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby na pewno nie przegapić kolejnych takich odcinków. Przypomnę też oczywiście o kodzie KelTi podłoga w sklepie, będę wam naprawdę bardzo wdzięczny, jak go wpiszecie, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, zaczniemy standardowo od Ameryczki Północnej. Zobaczymy, czy tutaj gracze zabiją płaczącego bambika. Szczerze, mam nadzieję, że nie i mam nadzieję, że tylko w Europie są takie spocuchy, chociaż mimo wszystko, jeżeli mnie zabiją, to jednak trzeba będzie im wybaczyć, bo to jednak mimo wszystko jest arena, to zostało stworzone po to, żeby się pocić. Swoją drogą cały sezon nie grałem areny tylko i wyłącznie po to, żeby nagrać ten film. sto procent legit, no scam. <laughs> A generalnie jestem trochę chory i mam nadzieję, że nie będzie tego słychać, bo boli mnie mega gardło i próbuję nagrać dla was jak najwięcej filmów na zapas, żeby po prostu w takim krytycznym momencie mieć co wrzucić. Dobra, jest tu ktoś w ogóle? Okej, stanę sobie po prostu tutaj i zacznę płakać. Zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś mnie zabije. O nie, tańczenie! To, to, to będzie mój największy wróg tutaj. To mi przerwie płakanie. Super epic. Zrobiliście kolejną miejscówkę, na którą nikt nie lata. Gratuluję! O, idzie, idzie, idzie. Pierwszy przeciwnik. Zobaczmy, czy mnie zabije. Na razie mnie... On mnie... On mnie nie widzi? Co się dzieje? Ej, halo! Proszę pana, ale... On mnie nie widzi! Albo mnie nie widzi, albo mnie oszczędził. Nie mam bladego pojęcia. Jeżeli mnie oszczędziłeś, gościu, to wiedz, że cię kocham, nie? Ale jeżeli mnie nie widziałeś, to zobacz mnie, bo chcę zobaczyć twoją reakcję. Tylko nie tańczenie, Boże, nienawidzę tego. Dobra, mamy przeciwnika, który mnie przez chwilę oszczędził. W każdym razie, nawet jak na warunki areny, było to okej, w sensie podbiegł do mnie, nie strzelał mnie od razu z daleka, tylko zabił mnie po chwili. Mimo wszystko mnie nie oszczędziłeś, także nie szanuję, ale nie było tragedii. Na pewno na Europie to zabiłby mnie od razu, bez w ogóle namysłu. Tak mi się wydaje przynajmniej. No ale halo, przyjdzie do mnie ktoś. Kurde no. Okej, jest tu, jest tu, jest tu bambik na pimpku. Albo mnie nie wziął, albo mnie oszczędził. Proszę, oszczędź mnie. Pro... To... Albo to jest kolejny debil, albo jest naprawdę prawilnym obywatelem, który przestrzega konstytucji, bo albo mnie nie zauważył jak idiota, bez oczu, albo po prostu mnie oszczędził. Chociaż wydaje mi się, że gdyby mnie oszczędził, gdyby to było celowe, to raczej by do mnie podszedł, potańczyłby chwilę i poszedł. A tak to on po prostu przebiegł obok, zebrał sobie amunicję i poszedł dalej. Nie mam pojęcia, jestem niewidzialny? Co jest nie tak z tymi ludźmi? O, tu jest, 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 tu jest ktoś. Proszę, proszę, oszczędź, oszczędź, nie strzelaj, no nie strzelaj! Dlaczego strzelasz? Boże, jaki spocuch! No i tego akurat nie szanuję, tego akurat nie szanuję. Mam nadzieję, że ktoś mnie tu celowo oszczędzi i mam nadzieję, że ktoś tu w ogóle przyleci, halo! Wpadłem właśnie na jeszcze lepszy pomysł. Jeżeli kogoś zobaczę, wyrzucam całe moje E Q i zaczynam płakać. Ciekawe, czy wtedy taka osoba mnie oszczędzi. Mam szczerą nadzieję, że tak. Okej, dostaję, dostaję i nie mam pojęcia skąd. Proszę, nie zabijaj mnie. Proszę, patrz jak ładnie wyrzucam E Q. Proszę, itemy, te itemy są dla ciebie. Nie zabijaj mnie. O, podjeżdża! Zobaczył, zobaczył, że jestem przyjemnie nastawiony. Chyba że zamierza walić do mnie. No nie rób tak, proszę. Proszę.
Naprawdę mnie zabijesz? Naprawdę mnie zabijesz? Okej, w tym momencie straciłem wiarę w ludzkość. Wyrzuciłem wszystko, co miałem w ekwipunku i zacząłem płakać. A ty mnie zabiłeś! Dobra, idziemy teraz na oceanie i wydaje mi się, że to mnie będzie bolało, bo jest tam trzysta czterdzieści sześć pingu. To nie będzie przyjemny matchup. Nie wiem, co jest nie tak, ale na oceanie wyszukuje mi mecz już minutę piętnaście sekund, a przewidywany czas pisze N D, czyli że nie wiadomo. Nigdy nie grajcie na oceanii. Głupi pomysł. Dobra, oficjalnie ludzie na oceanie nie grają areny. Czekam już ponad osiem minut. Nie chcę, pierdzielę to, idziemy na jakiś inny kontynent. Ja nie będę czekał tutaj wieczność. Wydaje mi się, że mogę iść w sumie na Bliski Wschód. Okej, jestem na zalewie i wylądowały tu dwie osoby. To nie wróży dobrze. W sumie trzy. Proszę oszczędź mnie, stary, no! Ale szanujmy się! Halo! Dobra, jest przy mnie. Zo, proszę, zatańcz chociaż. Zatańcz chociaż. Okej, nie jest tak źle. Oszczędza mnie. Oszczędza mnie. Wyrzucił mi pistolet! Co jest nie tak? Mogę? Dziękuję! Możemy zostać przyjaciółmi? Jezus, kocham go! Ktoś mnie oszczędził, czajcie to? Boże, Bliski Wschód! Jak ja kocham! Naprawdę! O, Kewika jeszcze! Dziękuję, dziękuję! Jedyne, czego się obawiam, to ban za teamowanie. No trudno, najwyżej stracę konto. <laughs> Dziękuję! Jednak na świecie nie żyją tylko i wyłącznie tacy źli ludzie. Ale szczerze, to co się tutaj odwaliło, to naprawdę nie mam pytań. Nie spodziewałem się niczego takiego w całym tym odcinku. Szczerze, jestem mega zaskoczony. Zaskoczony pozytywnie oczywiście. Ja wiadomo, tutaj nie będę nikogo zabijał, bo nie chcę, żeby to zostało uznane jako teamowanie. Także Epic Games, jeżeli to oglądacie, wiedzcie, że to nie jest teamowanie, bo ja tu tylko pokojowo sobie rozmawiam z kumplem. Wiesz co, kumpel? Fajnie było, ale ja chyba muszę cię pożegnać. Wiesz? Przepraszam. Muszę. Nie chcę bana, naprawdę, nie chcę bana! No niestety. Tak trzeba. Dla obu naszych kont by się to przydało. <laughs> Żegnaj. Do widzenia. Zabił mnie! Zabił mnie! O, wow. W sensie, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że zacznie płakać albo skoczy razem ze mną, a on mnie bezdusznie zabił. W sensie i tak to, co zrobił, to jest już w ogóle jakaś totalna masakra i za to go naprawdę mega szanuję, ale mimo wszystko, zabił mnie! E, co tutaj... Co... W sensie... Pe, co tutaj się właśnie działo? To jest chyba gościu, który próbuje teamować się z każdym, kogo widzi. W sensie jakiś typ celowo do niego ze snajperki, a ten nagle zaczął kucać. Specjalnie nie zbiorę broni. Okej, jest naprawdę blisko. I od razu mnie zabija. Super spoceńcu. Jesteś z siebie dumny? Jeszcze zaczął tańczyć! Ale masz bana, nie? Dobra, w każdym razie tym spoconym i jakże nie zajekeltaśnym akcentem kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja osobiście jestem z niego w pewnym stopniu dumny. Bo jak tutaj oszczędziła mnie specjalnie przynajmniej jedna osoba, z którą się zakumplowałem, to jestem pewny, że na Europie nie oszczędziłby mnie zupełnie nikt. Jeżeli wam się podobało i chcecie więcej takich filmów, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby na pewno ich nie przegapić. No i oczywiście kod KelTi podłoga w sklepie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się.
Cześć!